All we need is somebody to lean on.
Siema, siema, z tej strony Pan Kartofel. A dzisiaj nie jest to odcinek rowerowy. Widzicie, jak jest przypał? To nie leje, a namiot jest otwarty. I patrzcie, jak leje, czekajcie. Tylko otworzę, ale leje, co nie? Nawet się kałuża zrobiła. No i na, na sekundę prąd wywalił, ja sobie tutaj leżałem na hamaczku, no i sobie trochę porozmawiamy o sprawie dzisiejszego dnia. Czyli dzisiaj w całej Polsce, w całej mojej w, po prostu miejscowości, wsi, wywaliło prąd yy, na sekundę. Yy, no i teraz lepiej nie oglądać, jest... No nie. Akurat nie będzie widać to na telefonie. Dobra, drugą rzeczą jest to, że zaczynamy regularne nagrywanie filmu na Panu Kartoflu, więc jak chcecie więcej filmu, to zostawcie łapkę w górę. Bo już yy, prosta droga do dwudziestu subów, a na moim głównym kanale jest pięćdziesiąt osiem i jeszcze tam czterdzieści dwa suby i będzie sto nasze wypragnione. Więc ja, Jareks, nie mam co innego robić niż patrzeć, jak leje, ale grzepnęło tak raz, że już prąd wywaliło. Nie idzie to pierdykło, ale jeszcze mamy taki mały problem, że żagiel, żagiel, żagiel. Dobra, buta to ostatnio tam nawet nie mam psa. Psa jakby to, to jeszcze nie mam. Ym, namiot. No sobie to wszystko tego czytać. Może się urwać, ale ciul z tym. Ym, dobra, no to jak chcecie więcej filmików na tym kanale, no to zostawcie z pięć łapek w górę. Leci kolejny odcinek. No i oczywiście no, pierdyknęło. Ale no, ale tutaj widać przecież, że tutaj jest ja. Dobra, no to ja się będę y, po prostu będziemy kończyć odcinek. Następnego, pa!